Kaszëbë i swiat, zwiedzómë dali nasze stanowiszcza. Terô jesmë prawie kòl kaszëbsczich haftarków i twórczyniów. Rzeczta nama, co mòżna òbzerac i co mòżna kùpic na wajim stanowiszczu.
My jesteśmy twórcy, twórcy ludowi i promujemy haft kaszubski i złotnicę. Więc na naszym stoisku można obejrzeć z, y, kolorowy haft szkoły żukowskiej, no i innej szkoły, szkoły gdańskiej i oczywiście szkoły y, y, czepcowe złotnic, złotnica, wykonana szychem.
E, Są to bluz e, ruchna, czy też insze rzeczy?
I nie, no y, ozdoby przede wszystkim.
Ozdoby, jest to też y, galanteria damska, broszki, torebeczki, pasy.
Czy jest zainteresowanie takimi rzeczami tak na zjezdach, czy to na Kaszëbów, czy na Dniu Jednoty?
Oczywiście, jak najbardziej szlips męski.
Najważniejsi.
I te taszcie oglądają, te broszeczcie i bransoletcie, co no tu ma, to oni wszystko wzerają so.
Czyli nic leno kupować, brać i nosić.
Le, le kupować i obzerać, bo to je piękne.
Kupować. Bardzo dziękuję. Jak widzicie, jak widzicie, można naleźć tiłe wszytko.
Wielko dzanka.
To idziemy siekać dalej. Do uzdrzenia.